Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Vox, a to jest Battlefield cztery Beta. Dzisiaj sobie zagramy na dominacji, mapka Siege of Shanghai. Dzisiaj nie idzie mi za dobrze, ponieważ grałem w Battlefielda trójkę i się trochę różni. O, plecy. Ale myślę, że coś tutaj ugram. Mogę mieć y, małe lagi, ponieważ mam strasznie słabego neta. A tutaj mam, jak nagrywam, to mam włączony internet. I tak to może właśnie wyglądać. Aj, nie zdążyłem mu uciec. Nie wiem, jaką mam broń, niedawno ją odblokowałem. Yy, gram technikiem. No i... Ła. Aj. Schrzaniłem to troszeczkę, ponieważ mogłem z kosy komuś wjechać, ale... Bo... Jest granata, mamy jednego. Co tu się dzieje? O matko! Aj. Wiecie co? Zmienimy sobie klasę na wsparcie. Dobra, kosę jedną wsadziliśmy jakiemuś delikwentowi. Au. No tam jakiś snajper. Tu można użyć słowa <laughs> gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Tam spróbujemy mu z kosy wjechać. No. Chyba w bani mi musiał strzelić, bo to niemożliwe, żeby tak szybko mnie zabił. O, snajper. O kurde. Coś mi nie idzie. siedem do dziesięciu staty. Fajna jest opcja właśnie w tych broniach, że można sobie ten celowniczek razy jeden, nie razy dwa wziąć. Tu mamy jakiegoś typa. Snajperkę mu zabraliśmy i teraz mówię wam od razu, że snajperem to ja dobrym nie jestem. Nie byłem i nie będę. No ale może na farcie coś tutaj zabiję. O, koniec. Przegraliśmy. No cóż, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Trzymajcie się, cześć.